Świat potrzebuje dziennikarzy. Tę czapkę kiedyś od Marcina Wrony dostałem. Marcin, bardzo dziękuję. A my szykujemy się do największych pokazów lotniczych w tej części Europy, czyli do Radom Air Show dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jak ja się przyglądam, jaki ogrom wysiłku wkładają i żołnierze, i cywile, żeby to się wszystko zgrało, no to naprawdę robi to wrażenie. A my jeszcze nie w Radomiu, jeszcze w Dęblinie, bo z Dęblina latamy, żeby z powietrza ponagrywać, pofotografować te wszystkie fantastyczne statki powietrzne, które w weekend zaprezentują się przed radomską publicznością. A te wszystkie sesje, które odbywają się w powietrzu, wykonywane są z tej maszyny C dwieście dziewięćdziesiąt pięć CASA z ósmej Bazy Lotnictwa Transportowego w Krakowie. A major Arek, który rozmawia jeszcze przez telefon, a nie rozmawia, tutaj musiał wyciszyć po prostu, <laughs> jest pilotem, e, dowódcą załogi, śmiało można powiedzieć. Cześć, no nie będziemy udawać, że jesteśmy na pan, bo i się znamy i jesteśmy z tego samego miasta, z Radomia, <laughs> trochę z innego y, osiedla. Mm, Kazę bardzo często spotykamy na tych sesjach w powietrzu. Dlaczego to właśnie ten e, samolot do tego jest wykorzystywany, a nie na przykład Herkules?
No, generalnie mamy, tak jak wspomniałeś, duże już doświadczenie z, z sesjami R dwa R. Bardzo często współpracujemy tutaj z naszymi fotoreportami, z Bartkiem Berą, z Hesją Krajniewskim. I tak naprawdę nie wiem, czy to sentyment do, do Krakowa i do Kazy, że to wykorzystują generalnie nas, że mamy taki dobry kontakt. Znaczy wiadomo, też Herkulesy jest ich troszkę, powiedzmy, mniej, mają dosyć inne ważne zadania, więc no, z tej racji najprawdopodobniej też wybierają e, naszą platformę. Drugi taki kluczowy element to jest najprawdopodobniej prędkość, ponieważ e, dla fotoreporterów tam na, na rampie jednak ta prędkość troszkę mniejsza niż na Herkulesie jest bardziej taka komfortowa. I to myślę, to jest takie clue.
No tak, parametry techniczne to zawsze chłopaki, fotografowie zwracają uwagę na to, że Herkules jest trochę za wielki, trochę e, no nie do tego zadania, a Kasa jest e, idealna, bo z tego można i fotografować szybkie jety i trochę wolniejsze orliki, co dzisiaj mogliśmy zobaczyć, więc ideał, można powiedzieć, do, do robienia zdjęć.
Tak, generalnie tak jak dzisiaj ustaliliśmy na briefingu, mieliśmy rozpiętość prędkościową od stu sześćdziesięciu węzłów do dwustu dziesięciu, tak żeby każda maszyna, która podlatuje pod ten photoship, czuła się komfortowo, żeby piloci byli pewni, że to, co wykonują, robią bezpiecznie. My się czujemy pewnie, oni komfortowo, więc powinno i wszystko, wszystko gra.
Arek, ale żeby nie było, Kasa to nie jest samolot przeznaczony do fotografowania w siłach powietrznych. Zupełnie inne są te główne zadania, które realizujecie te, tą maszyną.
Tak, dokładnie. Generalnie Nasze samoloty, jak wszystkie trzeciego skrzydła, wykonują zadania na rzecz wszystkich rodzajów sił zbrojnych. Wykonujemy zrzuty ładunków, spadochroniarzy na rzecz szóstej Brygady Desantowo-Powietrzno-Desantowej. Współdziałamy z wojskami specjalnymi, zabezpieczamy nasze kontyngenty poza granicami kraju, przewożąc ładunki żołnierzy. Także naprawdę samolot jest wszechstronny i spektrum naszych zadań jest ogromny, a chociażby taka nasza, powiedzmy, sztandarowa akcja serce, która jest naszym, powiedzmy, takim zadaniem, gdzie wtedy wiemy, że robimy coś naprawdę wartościowego, dobrego, mamy udział w ratowaniu życia.
Tak, bo wtedy dostajecie sygnał, że prze- trzeba przetransportować serce z jednego miejsca Polski w drugie, wsiadacie i lecicie. Szybki plan lot.
Dokładnie tak. Każdego dnia mamy załogi w dyspozycji w domu. Od sygnału mają minimalny czas, który wymagany przepisami do przygotowania, dostawienia się. Jesteśmy gotowi do, do startu, a wiadomo, jednak transport lotniczy jest najszybszy, bo z tego co wiem od kardiochirurgów, serce od, powiedzmy, brzydko powiem, wyjęcia do włożenia bodajże jest cztery godziny czasu, więc nasz transport jest kluczowy. Bardzo często robimy tak, że wykonujemy tak zwaną engineering operation, czyli nasz samolot jest gotowy, uruchomione silniki, rampa w dole, czekamy, podjeżdża zespół transplantologów, pakujemy i lecimy.
Moja pierwsza styczność z kasą była, kiedy realizowałem materiał o deportacjach osób poszukiwanych europejskim nakazem aresztowania. Lecieliśmy, Arek, do Londynu pięć godzin. Długo się leci. Długo się leci tą, tą, tą kasą, muszę ci e, powiedzieć. Najbardziej takie nietypowe destynacje, które odwiedziłeś? Misje w Afganistanie na przykład, kontyngenty wojskowe?
Tak, generalnie no, nasz samolot powiedzmy w wielu miejscach na świecie był, łącznie z Chinami, z Afryką, także no, zasięg powiedzmy międzykontynentalny, mimo tego, że to jest samolot taktyczny.
Dwa silniki, to już kwestie techniczne, ale to muszę tobie pozostawić. Gdybyś nam opowiedział o, o samej konstrukcji, o tym, jak to się w ogóle dzieje, że e, no, ten samolot wzbija się w powietrze.
Generalnie, żeby samolot poleciał, to jedni mówią, że waga dokumentów musi być równa wadze samolotu, żeby on się podniósł w górę. Inni mówią, że to jest dużo magii. <laughs> Także, a tak naprawdę czysta fizyka, opływ powietrza na skrzydła, wytwarzanie siły nośnej, ciąg wytwarzany przez, przez zespół napędowy. No i leci. I taka konstrukcja, która do startu może ważyć dwadzieścia trzy tysiące dwieście kilogramów, unosi się w powietrze.
Hm. Bardzo charakterystyczny dźwięk e, jest silników. E, Przyznam ci się, że ja mieszkam niedaleko Okęcia i e, jak słyszę, że startujecie, to ja, to ja wiem, że to wy, bo to, to jest tak charakterystyczny dźwięk i nawet tam na Flight Radarze nie muszę, nie muszę sprawdzać. Ze względu na to, że to jest samolot turbośmigłowy, to też jest wolny samolot, prawda? To trochę zajmuje, żeby dolecieć w miejsce destynacji.
Tak, dokładnie tak. No nie mamy takich prędkości przelotowych, jak już wspomniane na C sto trzydzieści. No jednak no, samolot jest o zasięgu taktycznym, więc no, trzeba też Przestrzeni ładunkowej też nie ma wielkiej w porównaniu z innymi samolotami, dlatego trzeba dostosować to, co chcemy zrobić, do narzędzia. Więc to najlepszy jest samolot, który dostajemy powiedzmy jakiś do hubu duży ładunek i ten samolot powinien rozrzucać go powiedzmy po teatrze działań. To jest wtedy najrozsądniejsze takie wykorzystanie tego samolotu. Aczkolwiek, tak jak mówiłem, no byliśmy praktycznie chyba na każdym, no w Ameryce nie byliśmy, ale, ale no dużo kontynentów, dużo ciekawych miejsc zwiedziliśmy.
O, to byście lecieli do Ameryki, nie? Bo to by były międzylądowania. E, cały załadunek odbywa się tutaj, czyli od strony rampy, prawda? E, tu ładujecie wszystko to, co musicie przewieźć tak naprawdę.
Dokładnie tak. E, możemy przewozić sam e, ładunki spaletyzowane. Wtedy do każdego rodzaju zadania jest odpowiednia konfiguracja tej przestrzeni ładunkowej. Jeżeli potrzebne są załadowanie palet, zakładamy specjalne rolki, podjeżdża specjalny pojazd, po prostu wsuwa się. Jedna osoba praktycznie po tych rolkach potrafi kilkutonowy ładunek załadować. Jeżeli wykonujemy desanty spadochroniarzy, montujemy takie ochraniacze, które tutaj jak mieli tutaj koledzy <laughs> okazję sprawdzić, zabezpieczają przed ruchami powietrza. Jeżeli to jest wersja pasażerska, zakładamy takie czerwone foteliki, możemy założyć jeszcze przez środek trzeci rząd, wtedy mamy, możemy zabrać siedemdziesiąt dwie osoby. Mamy też wersję z miękkimi fotelami, które i wtedy około czterdzieści, ponad czterdzieści osób wchodzi. Ewentualnie mamy również konfigurację V I P.
Osiem foteli jest.
Mięciutkie, skórzane. <laughs>
Miałem okazję je ostatnio zresztą zobaczyć. E, cały ładunek, czy nawet fotoreporterzy, których dzisiaj wozisz, mm, przymocowywani są do tych o-ringów, tak? E, Tak. Tutaj jest, e, no nie wiem jak to nazwać, no to hak, który się wpina w ten o-ring.
Tak, takie specjalne ringi, tak, tutaj wszystkie są uprzęże mocowane. Oczywiście to są specjalnie atestowane i uprzęże, i wszystkie uchwyty. Oczywiście tutaj e, wtedy za całą tą, powiedzmy, tą pakę naszą odpowiadają nasi technicy obsługi ładunku, tak zwani loadmasterzy, i oni dbają zarówno za bezpieczeństwo wszystkich osób na pokładzie, jak i za, za prawidłowe ułożenie, zamocowanie ładunku. I tak samo w czasie zrzutów e, również oni odpowiadają za cały tutaj cargo compartment, a możemy tak zrzucać i e, personel, ale również i ładunki, zarówno e, takie mniejsze nazywają się C D S Container Delivery System, jak i duże palety transportowe Platform Delivery System. Czyli taka wielka platforma z ładunkiem wyjeżdża z, z, z ładowni.
To załoga z ilu osób się składa? Jesteś ty jako dowódca, jest drugi pilot, jest technik i...
I jest technik obsługi ładunku, tak zwany loadmaster.
Loadmaster.
Aczkolwiek jeżeli mamy bardziej skomplikowane zadanie, na przykład dzisiejsza sesja R dwa R, tych loadmasterów mamy dwóch. Musimy też wspomnieć, że w, w składzie naszej bazy mamy zespół ewakuacji medycznej. Jesteśmy gotowi również do wykonywania misji typu medevac, przewożenia chorych. I w takim momencie zabieramy jeszcze dodatkowy personel z zespołu ewakuacji medycznej, a skład to już w zależności od stanu chorego, wtedy bierzemy odpowiednią liczbę, liczbę osób z tego zemu.
Z sentymentem do Dęblina wracasz?
Oczywiście, <laughs> oczywiście. Przygodę zacząłem tutaj w dziewięćdziesiątym siódmym roku w liceum lotniczym, tak zawsze jak tutaj się gdzieś człowiek zapędzi, zawsze jakaś ta łezka wokół się kręci. No jednak w sumie osiem lat spędzonych w liceum plus w szkole oficerskiej, potem różne kursy. No generalnie no, nasze, nasze, nasze gniazdo.
Kolebka e, polskich pilotów, prawda? Bo nie da się zostać wojskowym pilotem, nie kończąc e, tej szkoły tutaj.
Dokładnie tak. Był przez jakiś okres taki program absol-, absolwenci wyż-, wyższych uczelni cywilnych, aczkolwiek od tego już odstąpiono, więc tak naprawdę teraz każdy pilot wojskowy musi przejść przez naszą alma mater.
Za co ty cenisz najbardziej e, ten samolot?
Jest bezpieczny. Na pewno jest bezpieczny, zawsze na nim można polegać. Tak naprawdę nigdy mnie nie zawiódł, a robiłem tym samolotem no, dużo ciekawych rzeczy. <laughs> W dużo, w wielu ciekawych miejscach byłem.
Izrael?
Też, jeśli mogę to powiedzieć, yy, aczkolwiek nie.
No to nie jest tajemnica. Braliście udział w, w, w ewakuacji wtedy.
Tak, dokładnie, tak, dokładnie. Braliśmy, yy,
E, Akcja Neon to się nazywała. To chyba Herkulesy latały wtedy do Tel Awiwu.
dokładnie, robiliśmy tak, że yy, nasze samoloty CASA plus C sto trzydzieści staliśmy na Hani. Wykonywaliśmy loty między lotniskiem Hania a Tel Awiwem, no i następnie z, z Hani samolotami czarterowymi rejsówkami zabierane były te osoby do Polski. To było takie, powiedzmy, wykorzystanie doświadczenia z ewakuacji Kabulu, ponieważ wtedy też był taki system, że samoloty wojskowe transportowe C sto trzydzieści i nasze Kazy latały z Nawoi w Uzbekistanie do Kabulu, zabierając ludzi, osoby w większości cywilne, przywoziły do Uzbekistanu, do Nawoi i z Nawoi również samoloty czarterowe lotu przewoziły te osoby do, do Polski.
Jakie emocje wtedy towarzyszą załodze?
No to jest coś ciężkiego, jak <laughs> zawsze się jakaś tam łezka wokół kręci. Na własnej skórze przekonałem się, jak jakiś dzieciaczek biedny, który tam w tym z mamą został w tym Kabulu, dostał od nas tą czekoladę wojskową gorzką, jak on się cieszył.
Hmm.
Ach.
To zostaje na całe życie, nie? Taki, taki, e, taki obrazek.
Tak. <laughs>
Arek, pokazy w Radomiu e, dla ciebie sentymentalnie są ważne?
Tak, oczywiście.
Jako rodzinne miasto?
Chyba nie opuściliśmy generalnie żadnych pokazów z małżonką, teraz też się wybieramy. E, tak jak mówiłeś, no zawsze miło w, przyjechać.
Zawsze miło wrócić do Radomia.
Tak, nie? No co prawda w Radomiu mieszkałem tylko tam przez cztery pierwsze lata życia, ale, ale zawsze jakiś ten sentyment do wielkiej płyty na Chrobrego jest. <laughs>
I do Żeromskiego, tak? No.
Tak, tak, a zapiekanki na Moniczki smakują niezmiennie dobrze. <laughs> Tak, kryptoreklama, tak?
Ale to jest prawda akurat. To jest niesamowite, że przez tyle lat to miejsce jest w, w tak fantastycznym stanie.
Tak, tak, tak.
Jakie systemy obrony
Generalnie to nie jest nic tajnego, więc mogę powiedzieć, ponieważ znajdziemy to, znajdziemy to nawet w internecie, w ofercie Casy. Samolot generalnie może wykorzystywać systemy samoobrony przeciwko zarówno tak zwanym manpadom, ponieważ ma systemy, które ostrzegają samolot o promieniowaniu zarówno podczerwienią, zarówno wiązką radarową, jako system zabezpieczania mamy do dyspozycji flary, czyli przeciwko manpadom, pociskom i czafy, które zakłócają obraz radarowy. No i wiadomo, odpowiednia taktyka, o której już no, nie <laughs> będę tutaj się rozwijał, ale generalnie no, samolot jest przygotowany do tego, żeby wykorzystywać go do e, działania w rejonach, powiedzmy, współczesnego pola walki.
Czyli w niespokojnych.
No dokładnie tak. Wiadomo, że samolot transportowy no, nie, nie leci w tam, powiedzmy, w, w sam środek działań, bo żeby taki samolot też poleciał, to jest, powiedzmy, ogromny wysiłek różnych innych typów statków powietrznych, które wykonują dla niego inne zadania, typu osłona tego samolotu, oczyszczenie przestrzeni, oczyszczenie tam e, pola z zestawów właśnie przeciwlotniczych. To jest, powiedzmy, ogromny wysiłek, żeby taki samolot mógł polecieć na przykład i zrzucić desant w jakimś rejonie. Generalnie przed każdym lotem musimy sprawdzić stan naszego sprzętu, czyli naszego samolotu. W naszej instrukcji operacyjnej, w instrukcji użytkowania każdego statku powietrznego jest dokładnie opisane, jakie elementy przed każdym lotem należy sprawdzić. Są punkty takie newralgiczne i, punkt, i dokładnie jest, jest taka, powiedzmy, marszruta wyznaczona, dokładnie co mamy po kolei sprawdzać. W naszym przypadku, wiadomo, musimy stan zespołu napędowego, stan łopat śmigła sprawdzić, wszystkie wzierniki, wloty, czy powiedzmy samolot jak stoi długo, e, mogłyby tam się jakieś zapląść ptaszki, zrobić gniazdo. E, miałem taki przypadek, jak w locie do Prisztiny e, zabezpieczyliśmy samolot, a na drugi dzień okazało się, że w wylocie e, śpi sobie sowa. <laughs> Było ciepło, w nocy wpadła, technik zakrył, nie zobaczył. Sprawdzamy wyjęcie pinów zabezpieczających podwozie. Gdybyśmy tego pinu nie wyjęli, nie byłoby możliwości schowania podwozia. Zawsze jest tak, że pin zabezpieczony jest taką, e, taką remówką, czyli ten taki czerwony remove before flight. Jeżeli pin jest, ta, e, to zabezpieczenie wisi nam tutaj, aczkolwiek może być tak, że nam powiedzmy wiatr zawiał, wpadł do środka, więc wymagane jest to, żeby po prostu zerknąć w ten punkt.
Tak jak mówiłem, wszystkie wloty, stan krawędzi natarcia, to czarne tutaj, to jest instalacja przeciwoblodzeniowa samolotu. Mamy tutaj ten typ instalacji, nazywa się bucy. Ten czarny element pompowany jest sprężonym powietrzem. W momencie nagromadzenia się lodu jest strzał powietrza, rozpręża się, lód kruszy się i odpada. Mamy światła pozycyjne, odgromniki, które odprowadzają ładunki elektrostatyczne, więc wszystkie te elementy musimy sprawdzić, czy na przykład nie straciliśmy czegoś w czasie lotu. Tu mamy też wyloty, mamy turbinę silnika, wyloty separatorów, sprawdzamy, czy nic tam jest niezatkane. Sprawdzamy stan naszych butli przeciwpożarowych. Bardzo ważny element do gaszenia pożaru ewentualnego silnika w locie to są takie te dwa dyski. Powinny być zielone, dokładnie tak tutaj są. Stojąc po prawej stronie samolotu, zerkamy sobie na lewą stronę, zrobimy to analogicznie po drugiej stronie. Sprawdzamy stan anten, zamknięcie, czy nic nie wystaje nam spoza obrysu. I musimy zawsze pamiętać, że samolot zawsze ma lewą, prawą burtę i, i prawą. Nawet gdybyśmy byli odwrotnie, to jednak e, zawsze jest ta sama strona.
No przeciekawe są te kasy. To tyle w tym odcinku i widzimy się w kolejnym oczywiście.